Teraz pokażę, jakie opcje są w konfiguracji komponentu zapisy online. Tak, wchodzimy oczywiście w komponenty zapisy online i tutaj po prawej stronie mamy taki guzik opcje. Klikamy i co tu widzimy? Mamy raz, dwa, trzy, cztery, aż pięć różnych zakładek. I w pierwszej zakładce ogólne opcje. Jest tutaj, jak jest napisane, podstawowa konfiguracja. Adres e-mail nadawcy. To z tego adresu będą wysyłane uczestnikom wszelkie e-maile o aktywacji, o informacjach. Ja na razie wpisałem tutaj swój adres e-mail dla testów. No ale oczywiście już na serwerze Mazury PTTK będzie wpisany tutaj ten adres właściwy. Nazwa nadawcy, dane do przelewu. I tutaj mamy dwa pola dane do przelewu. Jedno to jest dane do przelewu wysłane e-mailem, <clears throat> a drugie to jest dane do przelewu, które są wyświetlane na stronie. I one są dwa pola, dlatego że w mailach nie ma opcji dekorowania tekstu. Jest tylko po prostu zwykły, prosty tekst. <clears throat> No i jeśli coś zmienimy tutaj, to trzeba zapisać. Na samym dole jeszcze jest stopka e-mail. I to jest po prostu stopka, która jest dołączana do każdego <coughs> e-maila. Można tu wpisać numer telefonu, jakieś tam pozdrowienia, adres też można zapisać, cokolwiek uznamy za potrzebne. Dalej jest e-mail z potwierdzeniem zapisu na wycieczkę. To jest e-mail, który otrzymuje użytkownik, kiedy wypełni formularz na stronie, tutaj od strony uczestnika, czyli tutaj ktoś wypełni ten formularz. Może wypełnię go tak na szybko, żeby pokazać, o co chodzi. O, klikam zapisz się i teraz klikam odśwież, o, potwierdź swoje uczestnictwo i widzimy, że jest witaj participant name Witaj Mariusz, który wpisałem z małej litery wpisałem na stronie, także z małej litery mam też tutaj. Potem te wszystkie informacje zgadzają się z tutaj, <coughs> z tymi, które są w tym szablonie. Także to jest szablon, nie? Czyli wpisujemy treść, ale mamy też opcję umieścić takie tokeny zmienne. Tutaj na górze napisałem listę tych wszystkich tokenów. O. Możemy umieścić participant name, to będzie jego imię, activation URL, czyli ten link, który będzie musiał uczestnik kliknąć, żeby aktywować swoje uczestnictwo. Event name, czyli nazwa imprezy, event date, event registration fee, czyli te wpisowe, bank info. I te bank info jest tak zrobione, że wyświetla się tylko wtedy, kiedy wpisowe jest większe niż 0. <clears throat> Dodatkowe informacje, e-mail footer, który jest skonfigurowany w zakładce wcześniejszej, czyli w ogólnych opcjach. No jeśli coś tutaj zmienimy, trzeba kliknąć zapisz. My nic nie zmieniliśmy, także nic nie będziemy tutaj zmieniać. E-mail z informacją o anulacji zapisu. To na razie nie jest jeszcze zaimplementowane. Być może będzie w przyszłej wersji. <clears throat> Przejdziemy od razu do e-mail do organizatora nowym uczestniku. To jest szablon wiadomości, która będzie wysyłana w momencie, kiedy użytkownik się aktywuje, czyli kliknie ten link. No i tu mamy witaj, zapisał się nowy uczestnik, imię, nazwisko, legitymacja, jego e-mail i wszystkie pozostałe, mail footer. Tu możemy cokolwiek zmienić, kliknąć zapisz i to jest e-mail, który zostanie wysłany na ten e-mail nadawcy, czyli który ustawiliśmy o tutaj. Nie? Teraz to jest wciąż mój e-mail, także jeśli ja kliknę tutaj, to dostałem ten e-mail z szczegółami nowego uczestnika, czyli to prawdopodobnie będzie otrzymywał ktoś z PTTK. O. I następna, ostatnia już zakładka, to jest zakładka strony. I tutaj mamy dwie strony do konfiguracji. Pierwsza to jest dziękujemy za aktywację, aktywacja się powiodła. To jest strona, którą właśnie tutaj zobaczyliśmy. O. W momencie, kiedy użytkownik kliknie ten link aktywacyjny, to zostanie przekierowany do tej strony. I tutaj są jeszcze raz szczegóły imprezy powtórzone, dodatkowe informacje, jakieś tam do zobaczenia na imprezie. I to wszystko można tutaj skonfigurować. I jeszcze jedna strona. Dziękujemy za rejestrację. To jest ta strona, którą użytkownik widzi w momencie kliknięcia zapisz, wyślij ten formularz. O, czyli to jest to. Dziękujemy za rejestrację, na przewodnik czeka. Uwaga, I tutaj cała treść. I tutaj też mamy możliwość wpisywania tych zmiennych. Można wpisać event name, event date, ten registration fee, bank info i tutaj event name. Dziękujemy za rejestrację na event name. Można też tutaj jakoś to stylować, pogrubiać, kursywę robić i tak dalej. Trzeba pamiętać, że zawsze trzeba zapisać, jeśli są jakieś zmiany, bo inaczej one nie będą widoczne. Okay.